Dzień dobry kochani, siemanko, cześć wszystkim, witam was moi drodzy bardzo serdecznie w Auteczku trzy, Wheely trzy, moi kochani, Wheely trzy. Zacznijmy darmowe gry dla dzieci tutaj dla was. Boże, muszka mi tu leci, a tu darmowe gry dla dzieci. Okej, co tutaj Wheely będzie musiał zrobić? Zaraz zobaczymy. Mamy poziom pierwszy, więc lecimy. Okej, musimy wyjść, wyjechać z garażu. Patrzcie, tu jest pajączek i ta pani nie wyjedzie, jego podopieczna. Okej, co my tu mamy zrobić? Na pewno musimy, o, kładkę mu tutaj podnieść, ten pan samochodzik. Dobrze. Naoliwimy samochód. On sobie tu odjedzie. Okej, my sobie zjedziemy w to miejsce tu. No i dzięki czemu przejedziemy sobie dalej. Więc drugi poziom zrobiliśmy. Oj, jakieś wiadomości. Ceny ropy spadają, nie ma paliwa. To niedobrze. Ktoś kradnie nam paliwo. Jak widzicie. Dobrze, niech to koło wypadnie. Dobrze. Zak... Odjechał sobie ten pan, a my możemy jechać dalej. Gaz, patrzcie, paliwo. Ojej, co tu zrobili? Porwali Williego. Kto to porwał? Przesłuchanie jest jakieś. Niedobrze. Okej, tu jest walizka. Dobrze. To jest level czwarty. O, tu fail, czyli nie tą płytę mieliśmy zgrać. No dobrze, to zróbmy jeszcze raz. O, us, us, uśpiony jest. Dobrze. Ta waliz, ten kufer. I teraz benzyna. Musimy tą dźwignię tutaj. Dobrze. Chyba wyłączymy prąd. Okej, i jest wolny Willy. <laughs> Także dobrze nam poszło. Dobrze, co teraz? trzydzieści procent obniżka. Dobrze. Okej, tu jakaś myszka będzie. Ułożymy, nie? A nie, to Willy, tak?
Dobrze, jedźcie, jedźcie, zmyliliśmy ich. Subcio. Wheely, jedź, jedź, jedź do celu. Musimy, musimy się udać dalej do stacji benzynowej. Okej, jak widzicie, nie ma benzyny. Zaraz tutaj zrobimy coś z tym. Dobrze, musimy tak robić chyba. Okej, podłączmy to w ogóle. O! I teraz powinno dać radę. Okej, no tyle ropy nam zostało. To dolejemy jeszcze. Dobra. Jedź, Wheely. Zatankował, to może jechać w takim razie. Okej. Musimy to zrobić od nowa. Chyba, a nie, tu nic nie mogę z tym zrobić. Wheely nadjechał. Oj, spadła nam ta, słuchajcie, raca. Co ten Wheely? Jak mamy tutaj dać ten, słuchajcie, tą racę? Nie, to on odlatuje w tę stronę. To raczej nie o to chodziło. Chyba że to w meteoryt mamy, słuchajcie, tą, tą racę dać. Mi się utknęła ta raca teraz. No nie wierzę. Słuchajcie, że takie będą, takie trudności mamy. I samochodzik. Dobrze. Dobra, spróbujmy teraz. Wheely, podjedź tu. Jejku, nie chciałem tobie jej dać, tylko temu ten sznurek tu. Moi drodzy. Takie problemy mamy z tym poziomem.
No, teraz się udało. Okej, co my tu mamy? Hmm. Dobra, teraz damy radę chyba. I tak to ma być? Sam nie wiem, słuchajcie, co my tu mamy złożyć? Co my tu mamy złożyć tak w ogóle, słuchajcie? Bo co, bo Wheely tu nie przejedzie, nie? Ma ktoś jakiś pomysł, co my tu mamy, słuchajcie, ułożyć? Bo się zastanawiam. Bardzo, bardzo mnie to nurtuje. Czy może jakieś pod tym, jakieś klocki, moi drodzy? Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Hmm. No dobrze, no to w takim razie, skoro tak to ma być, no to tak to złożymy w takim razie. Nie ma, że boli. Prawda? Zaraz to poskładamy tak jak należy.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Proszę bardzo, no i machina leci. Także dobrze to ułożyliśmy, te części. No i przejdziemy sobie do następnego poziomu. Także Wheely, jedź, jedź tam, jedź. Mam nadzieję, że się im uda. Boże, statek kosmiczny. Możemy stąd wziąć tej gaśnicy. Dobra. Dobra, udało się. I co teraz tu mamy zrobić? Same tryby machiny naszej. Tak, to nam wskazuje, żebyśmy tam jechali. Wow. Tędy, nie? Dobra. I zaraz wystrzeli nas. Pięknie, udało się. Jedenasty poziom. Mamy te kamery. Dobra, jedź Wheely, jedź, jedź, jedź. Żeby cię nikt nie widział. Dobra. No i chyba teraz dotarliśmy do celu naszej podróży. Tak? Czy nie? Dobra, jedź tam Wheely, zobaczymy, co się stanie. A, super, podniesie nas do góry, więc jest akurat fajnie, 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 moi drodzy. I znowu go złapali. No nie, ten Wheely to ma strasznie, strasznie dużo problemów.
Brakuje tu paliwa. Dobrze, teraz go zgarniemy. Pięknie, moi kochani. Poszedł siedzieć do, do więzienia za swoje niecne porachunki. Oj, znaleźliśmy koło, patrzcie. I się udało, super, świetnie. Wheely uratował naszą Jelly, prawda, jej, jego dziewczynę. Oj, chyba to nie to koło było. Biedny, biedny Wheely. No i nic, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia. Cześć!